Służba Bezpieczeństwa Ukrainy zatrzymała dwóch agentów, którzy korygowali i zbierali dane na temat skutków uderzenia rakietą balistyczną Oresznik w obwodzie lwowskim. Kim są ci zdrajcy? Jak oni działali? Co się z nimi teraz dzieje? Ilu jeszcze takich agentów ma Rosja? Tutaj, na Ukrainie? I czy należy spodziewać się kolejnych ataków tą rakietą? O czym teraz piszą media? Zasubskrybujcie ten kanał na YouTube, przyjaciele, a ja sam wam opowiem wszystko po kolei. Nie zapominajcie zostawiać lajków i swoich komentarzy. To jest super ważne dla rozwoju naszej społeczności. No i to wszystko. Nie tracimy więcej czasu. Zaczynajmy od razu. Bardzo krótko, zanim przejdziemy do sedna sprawy, przypomnijmy o tym ostatnim uderzeniu Oresznika. Noc z 8 na 9 stycznia tego roku, atak rakietowy na infrastrukturę cywilną obwodu lwowskiego. Rosja używa tej samej balistycznej rakiety Oresznik, która po pierwsze wszystkich straszy, a po drugie już była używana. W Dnieprze w 2024 roku. Według szefa Lwowskiej Obwodowej Administracji Wojskowej Maksyma Kozyckiego w wyniku rosyjskiego ataku rakietowego uszkodzony został obiekt infrastruktury krytycznej. A dziś dowiadujemy się, że kontrwywiad Służby Bezpieczeństwa Ukrainy wpadł na trop dwóch agentów GRU, rosyjskiego wywiadu wojskowego. Kto to jest? Kim oni są? To 64-letni mieszkaniec Mukaczewa, zwerbowany zdalnie przez rosyjskich kuratorów i jego 22-letni bezrobotny sąsiad. Tak właśnie działał ich plan, przyjaciele. Pierwszy. Po ataku na obwód lwowski młodszy agent opuścił Zakarpacie, udając się na miejsce wydarzeń. Delby odwiedził te miejsca, sfotografował zniszczenia i zapisał dokładne współrzędne na mapach Google'a. I przesłał te dane. Oto starszy, 64-letni mężczyzna z Mukaczewa, który udał się prosto do swojego przełożonego z GRU Federacji Rosyjskiej. I oto Służba Bezpieczeństwa Ukrainy przeprowadza super udaną, świetną operację. Zatrzymują ich jednocześnie młodszego. Tego właśnie tam, na polu, podczas nagrywania, dosłownie na gorącym uczynku, prawda? Starszego w domu? Oto zdjęcie stamtąd, proszę spojrzcie. Po co to wszystko? Wróg musiał dokładnie zrozumieć skalę wyrządzonych szkód. Te dane są potrzebne do kilku rzeczy. Po pierwsze, do operacji informacyjno-psychologicznych, no po to, żeby, wiecie, tworzyć te oszczercze narracje o precyzji swoich uderzeń i tak dalej. Robią to także dla samych siebie, aby w ogóle móc w pełni zrozumieć, do jakich niesamowitych czynów oraz technologicznych osiągnięć są w rzeczywistości zdolni. Ta konkretna rakieta, którą tak intensywnie i szeroko promowali we wszystkich dostępnych mediach, budzi kontrowersje, ponieważ oni wciąż nie posiadają całkowitego ani w pełni wiarygodnego dostępu do kluczowych źródeł informacji. I tym się zajmowali. Proszę, spójrzcie jeszcze na niego. Spójrzcie teraz na niego.
Co w końcu stało się z tymi zdrajcami? Obaj otrzymali zarzuty zdrady stanu. To jest artykuł 111, jak wiecie, kodeksu karnego Ukrainy. No i teraz są w areszcie. Grozi im dożywotnie więzienie. Szczerze mówiąc, powiem wam otwarcie, za takie rzeczy po prostu rozstrzeliwałbym na miejscu. No, może to wydawać się trochę niehumanitarne, ale ja bym tak postępował, bo inni tego nie zrozumieją. W ogóle nie wiadomo, ilu takich agentów Rosja ma w ogóle na Ukrainie. A gdzie oni się znajdują? Na różnych szczeblach sieciach. Dlatego, żeby innym nie przyszło do głowy, jak to się mówi. Od razu rozstrzał wszystkich pod ścianę. A inaczej z nimi to mizjala. Ale dobrze, że dali dożywocie, bo wcześniej, pamiętacie, my z wami w ramach tradycyjnej rubryki Zdrajcy omawiliśmy wiele przypadków i tym zwyrodnialcom dawano po 8 lat. A jeszcze się zastanawiasz, czy to zdrada stanu, czy jak? 8 do 15 lat. A dlaczego nie dożywocie? Tym na szczęście dają dożywocie. Zobaczymy, ale po co mieliby siedzieć w więzieniu? I niech tam gniją za swoją zdradę. I to po raz kolejny, przyjaciele, pokazuje, jak głęboko Rosja wdała się w konflikt na Ukrainie i ilu jest jeszcze takich agentów. Ona to tutaj ma. Wszystko to musi zostać właściwie wyjaśnione. I teraz doga. Z agentami tutaj wszystko jest jasne, prawda? Ale co to za broń, której skutki tak skrupulatnie dokumentowali? Przejdźmy tutaj do rzeczy. Przypomnijmy, bo jest tu kilka ważnych i ciekawych aspektów. Po pierwsze, Putin, jak wiecie, przedstawiał ten swój Oresznik jako straszliwie nową broń, zdolną przełamać każdą obronę przeciwlotniczą. Ale spójrzmy, co na jej temat mówią ukraińscy eksperci i wywiad, którzy zbadali szczątki. Przypominam, że były dwa uderzenia. Jej opracowywanie rozpoczęto jeszcze w latach 2018 do 2019, aby zastąpić wszystkie przestarzałe rakiety Jars. Ale jak mówi Budanow, coś poszło nie tak. Projekt Sidar został zamknięty, a na jego bazie utworzono nowy, który nazwano Oresznik. Co wykazała analiza fragmentów Oresznika? Hydroskop. Ten sam, z którym Jurij Gagarin poleciał w kosmos. Analogowe i przeskorzałe. O tym informuje CNN, przyjaciele. To nie są po prostu nasze wnioski. Wspólnie z Amerykanami przeanalizowaliśmy te właśnie szczątki. Druga sprawa to komponenty elektroniczne. Znaleziono radzieckie lampy elektronowe, krytrony, a to technologia z połowy XX wieku, czyli całkowicie przestarzała historia. Trzecia rzecz to nawigacja, system inercyjny, a nie nowoczesny cyfrowo. Kiedy opowiadają wam, że oreszniki to precyzyjna broń, musicie zrozumieć, że to wcale nie jest prawda. Rosja kłamie. Dlatego wniosek naszych ukraińskich i amerykańskich ekspertów jest następujący. To nie jest innowacja. To rakieta złożona ze wszystkiego, co akurat było pod ręką.
To wszystko przykryje całą tę historię, całą tę łykę. Rosja próbuje jej używać ze zwykłą głowicą bojową, na szczęście. A to prowadzi do dużych błędów. Dlatego wyniki użycia w Dnieprze w 2024 roku pozwoliły trafić mniej więcej w wyznaczony rejon. Jak mówią eksperci, na Lwowszczyźnie. Na początku 2026 roku, jak wiadomo, nastąpiło rozrzucenie subbloków, co świadczy o niestabilności i nieciągłości. Drogi, technologicznie zacofany projekt, który nie sprawdza się jako zwykła broń. Jako zwykła broń, podkreślam. Znaczy, jego siła byłaby tylko w wyposażeniu jądrowym. Czego? Na szczęście. Na razie do tego nie doszło, ale ci chorzy maniacy na Kremlu, sami rozumiecie, jakimi kategoriami oni myślą, więc w ogóle nie wiadomo, co im chodzi po głowie. Ale też, przyjaciele, powiedzmy sobie, że nie powinniśmy tutaj zapominać, nie powinniśmy bujać gdzieś tam w chmurach wysoko na niebie i tak dalej. Na razie nie możemy zestrzelić tej rakiety. A nie wiadomo, które systemy w ogóle mogą ją zestrzelić. Dlatego niezależnie od tego, jak bardzo jest przestarzała, jakby się z niej nie śmiali, że Gagarin natał, Liza Lenta przewinięta i tak dalej i tym podobne, rosyjscy okupanci, przyznajcie, osiągają efekt. Przede wszystkim, nawiasem mówiąc, informacyjnie. A więc broń jest niedoskonała, ale to nie powstrzymuje Rosji. Pytanie brzmi, jak często mogą jej używać? Kreml ogłasza uruchomienie Oresznika do produkcji seryjnej. Ale czy to prawda? Kiedy przygotowywałem ten odcinek, przejrzałem naprawdę dużo informacji i pozwólcie, że będę się powoływał na wpływowe osoby. Ihor Romanenko, generał-lejtnant w stanie spoczynku. Często przeprowadzam z nim wywiady. On mówi, że mają pojedyncze egzemplarze, ale produkcja seryjna jeszcze się nie rozpoczęła. On mówi, że zasadniczo podkreśla ogromny koszt własny tej rakiety. I tak rzeczywiście jest. Kolejny ekspert, pan Dmytro Żmajłow, mówi, że Rosja raczej nie będzie w stanie używać jej regularnie właśnie ze względu na ograniczone tempo produkcji i problemy techniczne. Jeśli zwrócicie uwagę, Rosja używa Oresznika tylko wtedy, gdy jest to potrzebne informacyjnie, dla wywołania medialnego szumu. Przede wszystkim. I to wszystko. Kluczowy czynnik, przyjaciele, to poligon Kapustin Jar. To główne miejsce testowania Oresznika. I to jest tutaj ważne, by to zrozumieć. Rosjanie nie chcą wydawać pieniędzy na nowe stanowiska startowe, dlatego odpalają go właśnie stamtąd. 17 stycznia tego roku, całkiem niedawno, ukraińskie drony z powodzeniem zaatakowały Kapustin Jar, trafiając w halę montażowo-testową. To bezpośredni cios w logistykę i możliwości testowania Oresznika. Jak w ogóle dowiedzieć się o przygotowaniach do ataku? To bardzo ważna sprawa, ponieważ w mediach, zwłaszcza na Telegramie, mocno rozdmuchują tę historię. Putin w tym tygodniu dwukrotnie uderzył Oresznikiem. Posłuchajcie proszę, jest bardzo prosty i bardzo skuteczny wskaźnik.
Oresznik to międzykontynentalny pocisk balistyczny. Zgodnie z międzynarodowymi umowami Federacja Rosyjska jest zobowiązana powiadamiać Stany Zjednoczone Ameryki o takich startach. Tak było dwukrotnie, jeśli sobie przypomnicie. W 24 roku nad Dnieprem, kiedy uderzali, oraz w 26 roku tego roku, kiedy uderzali w obwód lwowski. Właśnie dlatego przed uderzeniami na Dniepr i Lwów ambasada USA na Ukrainie zazwyczaj publikuje ostrzeżenia dla swoich obywateli o zagrożeniu w ciągu najbliższych 48 godzin. Tak więc najpewniejszym źródłem alarmu nie są kanały w Telegramie, lecz oficjalne ostrzeżenia ambasady USA. Jeśli widzimy takie ostrzeżenie, to bezpośredni sygnał o możliwym wystrzeleniu rakiety. A możliwość takiego wystrzału zależy od tego, na ile Ukrainie uda się zakłócić łańcuch logistyczny wroga, tak jak to miało miejsce przy uderzeniu w Kapustin Jar, oraz na ile sami Rosjanie są w stanie go odbudować. Oto to kosztowne przedsięwzięcie produkcyjne. Dlatego zbierzmy tę całą mozaikę w jeden obraz. Co się stało? Rosja przeprowadziła atak Oresznikiem, drogą i niedoskonałą rakietą złożoną z radzieckich zapasów. Aktywowano siatkę agenturalną, ale Służba Bezpieczeństwa Ukrainy, za co należy im się ogromny szacunek, udaremniła tę operację, zatrzymując koordynatorów i informatorów. To być może pokrzyżowało plany kolejnych precyzyjnych ataków na ten region lub inne regiony Ukrainy. Po trzecie, masowej produkcji Oresznika na razie nie ma. Tak, to jest sztuczny, drogi produkt, a ukraińskie uderzenia na poligon Kapustin Jar jeszcze bardziej utrudniają jego testowanie i użycie. Czwartym głównym wskaźnikiem zagrożenia są oficjalne ostrzeżenia ambasady USA na Ukrainie. Co to wszystko oznacza? Oznacza to, że Rosja próbuje stworzyć pozory potęgi, ale mierzy się z zacofaniem technologicznym, wysokimi kosztami oraz skutecznym przeciwdziałaniem ze strony Ukrainy, zarówno na froncie kontrwywiadu Służby Bezpieczeństwa Ukrainy, jak i na froncie oddziaływania zdalnego, czyli uderzeniami dronów na obiekty zaplecza. Dlatego, przyjaciele, sytuacja jest trudna, ale nie beznadziejna. Każdy nasz sukces, czy to zatrzymanie zdrajcy, zestrzelenie rakiety, czy trafienie dronem w wrogie laboratorium, to ogniwo w jednym łańcuchu obrony. Co ważne, proszę, nie rozpowszechniajcie niezweryfikowanych informacji. Szczególnie zdjęć, nagrań wideo, geolokalizacji i skutków uderzeń. Właśnie na to liczy GLUK. Ufajcie oficjalnym źródłom. Służba Bezpieczeństwa, Sztab Generalny i takami. To wszystko, co chciałem wam dziś przekazać w ramach tego odcinka. A zdrajcom życzę, żeby zgnili w więzieniu. Albo, jak już mówiłem, dla mnie osobiście, najwyższą karą jest rozstrzelanie na miejscu. Co o tym sądzicie? Jaką karę wybralibyście dla zdrajców? Dla swoich? Napiszcie proszę w komentarzu. Dziękuję za dołączenie. Odcinek do końca. Dbajcie o siebie, przyjaciele. I do zobaczenia.